Po majówce uczniowie klas ósmych będą mieli urwanie głowy. Egzamin ósmoklasisty zbliża się wielkimi krokami. 13 maja egzamin z języka polskiego, 14 maja z matematyki, 15 maja z języka obcego nowożytnego. Jest jeszcze czas, ale temat wymaga uwagi. Osiągnięte wyniki mogą ułatwić start do dalszej edukacji. Zaglądamy już dziś do Zespołu Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących imienia Stanisława Staszica w Nidzicy.
Witajcie, nazywam się Stanisław Staszic i jestem patronem Zespołu Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących w Nidzicy.
Dzień otwarty to rewelacyjna okazja do zapoznania się z ofertą edukacyjną placówki oświatowej. Jak wygląda budynek i sale lekcyjne, jaka jest atmosfera panująca między uczniami a nauczycielami. I informacja, kim mogę zostać, jak zostanę absolwentem właśnie Zespołu Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących w Nidzicy.
Jeżeli chodzi o liceum, prowadzimy kształcenie w dwóch profilach. Jest to profil wojskowy i liceum o profilu prawno-społecznym. Jeżeli chodzi o technika, to kształcimy w zawodach technik ekonomista, technik informatyk, technik logistyk, technik pojazdów samochodowych i technik żywienia. No i branżowa szkoła pierwszego stopnia, gdzie młodzież pobiera naukę w szkole, a praktyczną naukę zawodu odbywa u pracodawców.
Pod uwagę w postępowaniu rekrutacyjnym będą brane wyniki egzaminu ósmoklasisty oraz oceny końcowe z języka polskiego, matematyki i z języka obcego. Niezależnie od wyboru profilu, nauka nikogo nie ominie. Trzeba się starać być dobrym uczniem.
Uczęszczamy do Zespołu Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących w Nidzicy. Jesteśmy na kierunku technik ekonomista.
Tak, już jesteśmy w ostatniej klasie. I dlaczego warto? Myślę, że przede wszystkim przyjazna atmosfera. To jest to, co cechuje tą szkołę. I to nie znaczy, że wyniki w nauce są złe, no bo my, jako że jesteśmy w technikum, to możemy powiedzieć o egzaminach zawodowych. Zdała cała nasza klasa, zarówno pierwszy, jak i drugi egzamin, więc naprawdę dobrze jesteśmy uczeni, nie tylko zawodowo, ale też do matury, jeszcze za niecały miesiąc.
Dni otwarte są fajne z jeszcze jednego powodu. Można w cztery oczy porozmawiać z doradcą zawodowym, co przed podjęciem decyzji przez ósmoklasistę często pomaga. Kierunek, który wybierzesz, ma ułatwić Ci w przyszłości start w dorosłe życie.
Co dalej robić, jaką szkołę wybrać, tak? Ale też rozmawiamy właśnie o mocnych stronach tutaj, jakie zainteresowania też przedmiotami szkolnymi, bo to jest też takie w pierwszej kolejności kluczowe, ważne. Też poza szkołą, jakie zainteresowania, jakie pasje towarzyszą, tak, tym uczniom. No i ogólnie takie wsparcie też potrzebne, na pewno jest rozmowa o tym, Co ważnego, co na rynku pracy też się takiego dzieje, jakie zawody są też potrzebne i ważne i w przyszłości też tutaj będzie zapotrzebowanie na te zawody, tak? A które są już deficytowe, właśnie to te deficytowe, a które są już rzeczywiście nadwyżkowe i może by trzeba było iść inną po prostu drogą.
Młodzież często już wie, kim chce zostać, jak dorośnie. Złożenie dokumentów do szkoły to czysta formalność.
Tak naprawdę głównie no to siedzę po lekcjach godzinami w garażu, czy z tatą rozkręcam jakiś samochód, ale wiedza z tej szkoły, z tego kierunku też jest bardzo przydatna, bardzo się przydaje i bardzo polecam właśnie ten kierunek, żeby tutaj chodzić i uczęszczać na te lekcje, na tym nowym dziale zwłaszcza.
Takim głównym argumentem, który na przykład mnie skierował, to było te prawo jazdy, które jest praktycznie za darmo, nie? Chodząc na technika pojazdów samochodowych, ale też z czasem człowiek zaczął rozwijać tą pasję, zainteresowania i zaciekawił się tym bardziej.
Przy szkole działa Centrum Kształcenia Zawodowego. Obiekt jest po remoncie i bogato doposażony. Tu nauka praktyczna sprawia czystą przyjemność. Tak nabyte umiejętności zapamiętamy na zawsze.
Znajdujemy się w naszej najnowszej pracowni, którą mamy od tego roku. Pracownia ta pozwala uczniom naszym zgłębić te tajniki wiedzy samochodowej. Uczą się tutaj działania sterowników, czujników samochodowych. Mamy te stanowiska ćwiczeniowe, które pozwalają, żeby uczniowie sami je podłączyli. Dzięki temu wiedzą, dlaczego w samochodzie jest podłączone to tak, a nie inaczej.
Dużym zainteresowaniem cieszy się klasa wojskowa. Żeby tu się dostać, przyszli uczniowie nie tylko będą musieli złożyć podanie, ale także wziąć udział w próbie sprawnościowej dla kandydatów. Ale to dopiero 30 maja.
Jestem w klasie wojskowej. Ogólnie uczymy się, co robimy w wojsku, co możemy robić po tym profilu. Mamy różne wyjazdy na poligony. Dowiadujemy się wtedy, jak żyje żołnierz, dzień żołnierza, co robi w pracy. W tym roku, w czwartej klasie, pojechaliśmy na 5 dni do jednostki wojskowej. Mieliśmy zajęcia jak prawdziwy żołnierz, pobudkę, rozruch fizyczny, śniadania na stołówce z żołnierzami.
Niezależnie od wybranego kierunku czeka Cię po podstawówce nie tylko nauka zawodu, ale także dalsza nauka przedmiotów podstawowych. Z tą różnicą, że jednych zajęć może być więcej lub mniej. Liceum gwarantuje więcej teorii, technikum trochę mniej, a szkoła branżowa dużo praktyki.
Uczniowie są systematycznie przygotowywani do podejścia do egzaminu zarówno zawodowego, W przypadku klas technikum, jak również do egzaminu maturalnego. I możemy pochwalić się naprawdę dobrymi wynikami, zarówno jeśli chodzi o egzaminy zawodowe, jak i maturalne.
Na szczęście nie samą nauką uczeń żyje. Zespół Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących imienia Stanisława Staszica w Nidzicy to również bogata oferta zajęć dodatkowych i działań rozrywkowych, nad czym czuwa najczęściej samorząd uczniowski.
Zakupy robię, wszystkie potrzebne do na przykład kiermaszy. Jeśli na przykład są na kiermaszu tosty, to też chleb wiadomo, jakieś szyneczka. Także proste, proste zakupy, jestem zwykły, zwykły chłopak od finansów.
Jako przewodnicząca samorządu mogę powiedzieć, że w szkole organizujemy bardzo wiele różnych sytuacji, akcji charytatywnych, między innymi wiele kiermaszy. Bardzo często pomagamy ludziom potrzebującym, zbieramy na nich różne pieniądze, kiedy potrzebują na leczenie bądź coś w tym stylu. Organizujemy też bardzo wiele różnych świąt, jak na przykład Dzień Chłopaka, jakieś dni świąt nietypowych, na przykład Dzień Czekolady, Dzień Piżamy. I bardzo dobrze to się przyjmuje u nas w szkole.
I to, co większość społeczności szkolnej lubi najbardziej, czyli wycieczki zagraniczne w ramach programu Erasmus+.
Na pewno ten projekt daje wiele możliwości na między innymi poznanie wielu ludzi, zawieranie nowych znajomości, poprawienie swoich zdolności komunikacyjnych, ale także językowych, więc naprawdę jest to opłacalne przedsięwzięcie i uważam, że każdy, jeśli ma możliwość, powinien brać w tym udział.
Erasmus, na którym ja byłem, miał miejsce w poprzednim roku. Nazywał się on Erasmus The Power of Youth i jego tytuł to był Imagine. Byliśmy podzieleni na dwie mobilności. Pierwsza mobilność znajdowała się w Polsce, w Krasnymstawie, gdzie musieliśmy działać w projekcie, który zajmował się ekologią, celami rozwoju.
Ja byłam na tym samym projekcie, tylko w innej, na drugiej lokalizacji, w drugiej lokalizacji i Kacper miał temat ekologii, ja bym powiedziała, nazwała to historią, nauka historii oraz roli jednostki w społeczeństwie.
Zespół Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących imienia Stanisława Staszica w Nidzicy zaprasza do zainteresowania się ofertą edukacyjną szkoły. Tu młody człowiek poczuje się prawie jak u siebie w domu.
Z roku na rok szkoła cieszy się coraz większym zaufaniem młodzieży, która kończy ósmą klasę. Mimo niżu demograficznego, który mamy w całej Polsce, także tutaj w Nidzicy, liczba uczniów w naszej szkole co roku jest większa. To już właściwie samo za siebie mówi, jak postrzegani są nasi nauczyciele przez uczniów, skoro chcą do naszej szkoły przyjść.
Dla każdego miejsce się znajdzie. To duża szkoła i stara się co roku pomieścić wszystkich kandydatów zgodnie z ich oczekiwaniami. Przypominamy, ostateczny termin dostarczenia oryginałów świadectw i wyników egzaminu ósmoklasisty to 14 lipca. Ogłoszenie listy przyjętych nastąpi 15 lipca. Zatem do zobaczenia, przyszli uczniowie.